Ile możesz słyszeć, to tak dziwnie brzmi, słyszeć ciepłą wodę z kranu, tak? To znaczy to, że wszystko jest doskonale, gdzie my sami już widzimy.
Nie no, ja oglądam czasami wiadomości, po prostu tam no, jedyne, co jest złego, to jest ta druga strona polityczna. Jak wcześniej była inna partia i była zła i byli przedstawiani w mediach, ich mediach, ta druga strona była, cały czas tam była nagonka, tak teraz jest to samo, tylko w drugą stronę.
Znaczy dla mnie to pokazuje jedną rzecz i dobrą rzecz, że jeżeli już takie treści pojawiają się w tych głównych, nazwijmy to, mediach, to przynajmniej zacznie się dyskusja, bo wracając do konkretów, czyli do tego wywiadu z panią profesor, która powiedziała bardzo dużo interesujących rzeczy. Oczywiście momentalnie zostały jej wytknięte różne tam takie rzeczy, nieścisłości nazwijmy to, albo nawet to niektórzy nazwali to, że po prostu nie wie, o czym mówi. Ja się tutaj nie wypowiem, bo brak mi w tej sferze wiedzy po prostu, nie merytorycznej, nie jestem w stanie tego ocenić. Natomiast co jest dla mnie ważne? Ważne jest to, że ktoś w końcu wyszedł i z grubej rury uderzył w temat, który od lat tak naprawdę my wszyscy czujemy, że jest jakiś problem z tą żywnością, z jej jakością, że ona nam de facto nie służy, nie jest dla nas dobra, bo ten wysyp różnych chorób, nazwijmy to cywilizacyjnych, jest w moim przekonaniu w głównej mierze związany z tym, co jemy, ile jemy i co jemy.
Z przemysłową, z produkcją przemysłową.
Tak.
No i, znaczy, kiedyś byliśmy na takim festynie, chłopaki byli z klubu na pokazach i był tam taki miejscowy właściciel jakiejś tam masarni i tak dalej, który miał tam swoje rzeczy i chłopaki tam po tym występie rzucili się na te parówki, a on trochę był podlany był i go sfestynowany był, <laughs> tak.
Sfestynowany?
No i się po prostu tam otwarł, że <laughs> chyba szkoda było tego sportowego ciała i mówi, chłopaki, nie jecie tych parówek, nie? Oni, <laughs> dlaczego? On, nie jecie ich, nie, ja je robię i wiem, co mówię, nie? Więc to już było od dawna, nie? Tylko teraz chyba zaczyna wybijać już, no bo już
Ale wiesz, tylko to się coraz bardziej rozpędza, dlatego że no, wraz z postępem technologicznym i rozwojem chemii, no coraz więcej jest udawania tej żywności, to znaczy po to, żeby utrzymać relatywnie niską cenę jej, bo to jest też taki, to jest coś, co determinuje. My jesteśmy zadowoleni, że ceny nie rosną albo rosną w minimalnym stopniu, ale nie patrzymy jakim kosztem. A one nie rosną kosztem jakości tego, bo nie da się po prostu. No jeżeli czytasz skład i widzisz, że rzeczy, które normalnie uznałbyś, że powinny zawierać, nie wiem, 2, 3, 4 składniki, tam lista jest 25 składników, no to począwszy od tego, co jest w środku, a skończywszy na opakowaniu bezsensownym, czyli pakowaniu wszystkiego w plastik, papier, przede wszystkim zdjęcia, jakieś piękne zdjęcia, salami, które już w środku nie jest takie piękne.